Cena jej butów kosztowała nasz ślub. Kiedy Klara wyjęła buty z pudełka, w pomieszczeniu wciąż unosił się zapach nowej skóry. Były czarne, wysokie, z obcasem przeciwstawiającym się grawitacji i blaskiem, który odbijał nawet najsłabsze światło górnej lampy. Przycisnęła je do piersi, jakby były trofeum, i uśmiechnęła się do swojego odbicia w lustrze szafy. Idealnie, szepnął, przesuwając palcami po nienagannym szyciu. Rodrigo przyglądał się temu z drugiej strony łóżka ze skrzyżowanymi ramionami i napiętymi szczękami. Nie był to pierwszy raz, kiedy wróciła do domu z zakupem, który znacznie przekroczył ustalony budżet. Ale tym razem kwota wybita na karcie kredytowej była absurdalna. Rzeczywiście absurdalne. Równowartość trzymiesięcznego czynszu. Albo, jak nie mógł powstrzymać się od myśli, połowa tego, co zaoszczędzili na ślub. Czy naprawdę ich potrzebowałeś? Zapytał, starając się zachować spokojny głos, chociaż złość paliła go już w gardle. Klara odwróciła się powoli, jakby dopiero wtedy zauważyła jego obecność. Ach, Rodrigo westchnęła, jakby był irytującym dzieckiem, upierającym się przy oczywistych kwestiach. Nie rozumiesz. Są sztuką. Ręcznie robiona, włoska skóra, podeszwa typu Vibram. To inwestycja. Inwestycja. Roześmiał się gorzko. W czym? O tym, że potknąłeś się i złamałeś kark. Przewróciła oczami, ale łobuzerski uśmiech zniknął. Jesteś zazdrosny o buty, kochanie. Zazdrość. Rodrigo wstał z łóżka z zaciśniętymi rękami. Klara, ustaliliśmy, że w tym miesiącu każda złotówka zostanie przeznaczona na udekorowanie sali. Twoja mama już cię dręczy, bo nie zapłacono za kwiaty, fotograf groził odwołaniem ślubu, a ty wydajesz pieniądze z naszego ślubu na buty. Skrzyżowała ramiona, podbródek do góry. Przesadzasz. Znajdujemy sposób. Zawsze dajemy. Zawsze tak robimy, powtórzył podnosząc głos. Na tym polega problem, Klaro. Myślisz, że pieniądze rosną na drzewach, a dług to tylko liczba na papierze. Ale tak nie jest. To stres. To ja muszę słuchać, jak dyrektor banku śmieje mi się w twarz, kiedy proszę o pożyczkę. Walczymy za każdym razem, gdy przychodzi faktura. Opuściła buty, a błysk w jej oczach nieco przygasł. Robisz wielką sprawę z niczego. Ja jestem. Rodrigo wziął wyciąg bankowy leżący na komodzie i rzucił go na łóżko. Spójrz tutaj. Spójrz tutaj, Klaro. To nie jest burza. To jest huragan. A ty tam jesteś i tańczysz w deszczu, jakby nic nie miało się wydarzyć. Nie spojrzała na gazetę. Zamiast tego założył jeden z butów, podziwiając sposób, w jaki pasuje na jego nogę. Jesteś denerwujący, kiedy jesteś taki. Nudny? Roześmiał się bez humoru. Czy jestem nudny? Może odwołamy ślub?
Więc możesz wydać tyle pieniędzy, ile chcesz, na włoską sztukę skórzaną i nie będziesz już musiał mnie znosić. Cisza, która zapadła, była przeszywająca. Klara zamarła, trzymając jeden but w dłoni, drugi już założony. Jego oczy, niegdyś wyzywające, teraz błyszczały czymś, co mogło być gniewem lub strachem. Nie mówisz poważnie, mruknął. Rodrigo wziął głęboki oddech, próbując uspokoić szaleńczo bijące serce. Nie wiem, Klaro. Już nie wiem. Gwałtownym ruchem zdjęła but, rzucając go na podłogę. Jesteś tchórzem. Zawsze tak było. Boi się wszystkiego, wydatków, marzeń, życia. A teraz boi się nawet mnie poślubić. To nie strach, powiedział już ciszej. Jest zmęczony. Zmęczony byciem jedyną osobą, która się troszczy. Claire podniosła pudełko na buty i przytuliła je jak tarczę. Więc anuluj to. Zobacz, czy mnie to obchodzi. Wyszła z pokoju, jej obcasy uderzały o podłogę niczym młoty. Rodrigo stał nieruchomo, patrząc na porzucony na dywanie but, którego błyszcząca skóra odbijała światło wpadające przez okno. Następnego ranka Clary nie było w domu. Tam, gdzie powinny być pierścienie, była tylko uwaga. Te buty kosztowały nas małżeństwo. Ale poddałeś się dawno temu. Rodrigo siedział na skraju łóżka, papier drżał mu w dłoniach. Na zewnątrz zaczął padać deszcz, grube krople uderzały o szybę. Nie płakał. Nie krzyczał. Wystarczyło, że zajrzał do szafy, gdzie wśród zwyczajnych butów Clary pusta przestrzeń czekała na buty, które już nigdy nie zostaną założone. Rodrigo następne kilka dni spędził w gęstej ciszy, jakby mieszkanie zostało wypełnione niewidzialną substancją, która tłumiła wszelkie dźwięki. Sąsiedzi komentowali między sobą nieobecność Clary, ale nikt nie odważył się zapytać. Kontynuował pracę, odpowiadając na e-maile z mechaniczną precyzją, podpisując dokumenty, nie czytając między wierszami. Wieczorem siedział w salonie i patrzył na puste miejsce po sofie, którą zabrała Claire. Pozostał tylko wyblakły ślad na dywanie, blady cień tego, co było wcześniej. Tydzień później, sprzątając szufladę nocnego stolika, znalazła pożółkłą kopertę ukrytą za książką z opowiadaniami, którą Claire uwielbiała. W środku zdjęcie ich dwójki, młodych, uśmiechniętych na nieznanej plaży i pomięty bilet do kina Titanic, popołudniowy seans w taką deszczową niedzielę. Z tyłu zdjęcia pięknym pismem Clary widniał napis, bo kiedy zapomnisz, dlaczego było warto. Rodrigo trzymał gazetę, aż rozbolały go palce. Przypomniał sobie dzień, w którym Claire kupiła te buty, oszczędzała miesiącami, chowając dajci na dnie torebki, żeby zrobić mu niespodziankę w rocznicę ich ślubu. To są na czas, kiedy znowu pójdziemy tańczyć, powiedziała, wirując na środku pokoju, a jej czerwone szpilki lśniły.
Obiecał, że to zrobią, że znajdą czas. Ale czas, jak wszystko inne, minął pomiędzy spotkaniami, przeprosinami i wzajemnym zmęczeniem dwojga ludzi, którzy kochali się zbyt mocno, by przyznać, że się tracili. Tej nocy Rodrigo śnił o Klarze. Była w pustej sali, ubrana w czerwone buty i tańczyła samotnie w złotym świetle. Kiedy próbował się zbliżyć, ziemia pod jego stopami zamieniała się w ruchomy piasek, a im bardziej starał się do niej dotrzeć, tym bardziej się oddalała, zawsze uśmiechnięta, zawsze nieosiągalna. Obudził się spocony, z sercem bijącym tak mocno, że aż bolało. Rano podjął decyzję. Podniósł słuchawkę i wybrał numer matki Clary, jedynej osoby, która mogła wiedzieć, gdzie ona jest. Głos pani Helena drżała, gdy odbierała, ale po długim milczeniu szepnęła. Jest w domku na plaży. Ta, której nienawidziłeś. Rodrigo jechał godzinami, a kręta nadmorska droga odbijała szare niebo. Dom stał na odosobnionym odcinku plaży, gdzie fale uderzały gwałtownie o skały. Klara siedziała na werandzie, owinięta kocem i patrzyła na morze. Nie odwróciła się, kiedy zaparkował, ale wiedział, że ona wie, że to on. Nie przyszedłem się kłócić, powiedział Rodrigo, zatrzymując się kilka kroków dalej. Wiatr niósł jej słowa, ale ona słuchała. Więc dlaczego przyszedłeś? Ponieważ zostawiłeś zdjęcie. I bilet. Claire w końcu na niego spojrzała, jej oczy były czerwone, ale suche. Nie było w niej złości, tylko stary smutek, jakby wypłakała już wszystkie możliwe łzy. Zostawiłem, bo trzeba pamiętać, odpowiedział. Nie ode mnie. Od ciebie. Rodrigo usiadł obok niej, nie dotykając jej, nie pytając o pozwolenie. Trwali tak dłuższą chwilę, wsłuchując się w szum fal. Potem, gdy słońce zaczęło zachodzić, Klara przemówiła. W butach nie chodziło o pieniądze. Mówili o tym, że już się ze mną nie widujesz. Nie widząc, że nadal chciałam tańczyć. Przełknął ciężko. Teraz widzę. Szczeka za dużo. Być może. Rodrigo wziął głęboki oddech. Ale nadal chcę spróbować. Jeśli mi pozwolisz. Klara nie odpowiedziała od razu. Zamiast tego wyjął spod koca bose stopy i położył je na chłodnym drewnie werandy. Na kostce miał małą bliznę po tym, jak wiele lat temu potknął się, biegnąc na autobus, który miał ich zabrać do kina. Rodrigo pamiętał, jak całował to samo miejsce i śmiał się, gdy ona narzekała na ból. Pamiętasz nasz pierwszy taniec? Zapytała w końcu. Na weselu twojego kuzyna. Trzy razy nadepnąłeś mi na nogę. I powiedziałeś, że to znak, że przetrwamy. Bo nikt by mnie nie zniósł, gdyby nie miłość. Klara roześmiała się. Był to delikatny, łamliwy dźwięk, ale jednak śmiech. Potem powoli wstała i wyciągnęła rękę. Zobaczymy, czy nadal wiesz.
Rodrigo wahał się przez sekundę, zanim się zgodził. Tańczyli boso na werandzie, potykając się o siebie i śmiejąc się, gdy prawie upadli. Nie było muzyki, tylko szum morza i wiatru, ale to wystarczyło. Kiedy Claire w końcu się o niego oparła, Rodrigo poczuł zapach soli w jej włosach, ten sam zapach, jaki towarzyszył im przez wszystkie lata, które tam spędzili. Nie wiem, czy to coś rozwiąże, szepnęła w jego klatkę piersiową. Nie ma potrzeby tego naprawiać. To po prostu musi być prawdą. I po raz pierwszy od miesięcy tak się stało. Kiedy po latach opowiadali tę historię, zawsze pomijali najbardziej bolesne szczegóły. Rozmawiali tylko o tańcach na balkonie, zmiętym bilecie, który wciąż trzymali w pozytywce, i czerwonych butach, które Claire ostatecznie podarowała młodej pannie młodej bez pieniędzy. Nikt nie musiał wiedzieć o nocach, kiedy budzili się jeszcze spoceni, o ciszy, która czasami zapadała między nimi jak żelazna kurtyna, o chwilach, gdy patrzyli na siebie i widzieli nie tylko miłość, ale także blizny, które po niej pozostawiła. Ponieważ szczęśliwym zakończeniem nie był brak bólu, ale i tak wybór tańca. Czas płynął jak tam, gdzie pory roku wyznaczają bardziej zapachy niż kalendarz. Zapach kwitnących drzew pomarańczowych zwiastujących wiosnę, zapach mokrej ziemi po pierwszym jesiennym deszczu, zapach świeżo upieczonego chleba, który zimą wdziera się na ulicę. Dom na wzgórzu, który był świadkiem tak wielu lat, teraz gościł także zimy, które nauczyli się wspólnie przeżywać. Claire nadal budziła się w niektóre poranki z bijącym sercem, a jej dłonie instynktownie szukały pustej strony łóżka, zanim znalazły ciepłe ramię Daniela. On z kolei nabrał zwyczaju zostawiania włączonego światła na korytarzu w najbardziej szare dni, jakby chciał sobie udowodnić, że ciemność nie jest nieskończona. Były to drobne rytuały przetrwania, prawie niezauważalne dla każdego, kto patrzył na nie z zewnątrz, ale dla nich oznaczało to różnicę między tonięciem a unoszeniem się na wodzie. Któregoś dnia sprzątając strych, Klara znalazła pudełko po butach pełne fotografii, których nie widziała od lat. Wśród nich wyblakły polaroid, oboje po dwudziestce, śmiejący się na plaży ze stopami w wodzie i cieniami wydłużonymi przez popołudniowe słońce. Przez długi czas trzymała zdjęcie przy piersi, zanim zeszła na dół. Daniel był w kuchni i próbował naprawić stare radio, które ciągle hałasowało. Pamiętasz ten dzień? Zapytała, przedłużając obraz. Zanim podniósł zdjęcie, wytarł ręce w spodnie. Palce mu się lekko trzęsły, gdy rozpoznał tę scenę. Oczywiście. Wtedy próbowałeś mnie nauczyć surfować i prawie utopiliśmy nas oboje. Przesadzasz. Upadliśmy tylko trzy razy. Trzy razy z rzędu, poprawił, śmiejąc się. Ale śmiech przycichł, gdy jego oczy się spotkały. Byliśmy tacy lekcy. Klara siedziała przy stole i patrzyła, jak wraca do zabawy radiem. W końcu syk ustąpił miejsca starej piosence, jednej z tych, które leciały w barze, w którym się poznali. Daniel wyciągnął rękę, a ona przyjęła ją bez wahania.
Nadal jesteśmy, powiedziała. Ale teraz znamy wagę rzeczy. Skinął głową, a jego palce splotły się z jej palcami, jakby były jedyną kotwicą na wzburzonym morzu. Czasem się zastanawiam, czy bylibyśmy tacy szczęśliwi, gdybyśmy przez to wszystko nie przeszli. Klara uśmiechnęła się smutnym, ale prawdziwym uśmiechem. Myślę, że szczęście to nie tylko śmiech, Danielu. Czasami to po prostu zostaje. To decyzja, aby nie puścić czyjejś ręki, gdy wydaje się, że świat się zawali. Radio nadal grało, a muzyka mieszała się z szumem deszczu, który zaczął uderzać w okna. Trwali tak przez chwilę, w milczeniu, słuchając upływu czasu. Wiele lat później, gdy nadeszła choroba, to Klara trzymała Daniela za rękę w jego ostatnich dniach, tak jak on to robił z nią wiele lat wcześniej, kiedy wydawało się, że świat podzielił się na pół. Nie było żadnych wielkich przemówień, żadnych obietnic ponownego spotkania w zaświatach. Ten sam taniec co zawsze, uścisk dłoni, wspólne westchnienie, świadomość, że nawet w bólu istnieje rodzaj łaski w tak głębokiej miłości. Po jego odejściu Klara nadal mieszkała w domu na wzgórzu. Ludzie we wsi mówili, że postarzała się nagle, jakby smutek był burzą, która zabrała ze sobą nie tylko radość, ale także lata, które jej pozostały. Ale ci, którzy ją naprawdę znali, wiedzieli, że to nie do końca tak. W letnie noce Klara nadal zapalała świece w ogrodzie, nadal tańczyła samotnie na werandzie, gdy w radiu leciała odpowiednia piosenka, nadal uśmiechała się do zdjęć, jakby skrywały w sobie tajemnice, które tylko ona mogła rozszyfrować. Pewnego ranka, podlewając hortensje, które Daniel zasadził kilkadziesiąt lat wcześniej, poczuła ostry ból w klatce piersiowej. To nie był strach, ani strach. To było prawie jak rozpoznanie, cielesne wspomnienie, że niektóre historie mają zakończenie napisane od początku. Klara siedziała na drewnianej ławce i patrzyła na dolinę poniżej, gdzie rzeka wiła się między drzewami niczym srebrzysta linia. Wziąłem głęboki oddech, jakbym przygotowywał się do nurkowania. Kiedy sąsiadka znalazła ją kilka godzin później, jej twarz była spokojna, a palce wciąż splecione z gałązką hortensji, która spadła jej na kolana. Mówiono, że umarła z uśmiechem na ustach, jakby w końcu zrozumiała, że do niektórych tańców nie potrzeba dwóch, żeby trwać. Pochowali ją obok Daniela, w cieniu tego samego drzewa, pod którym tyle lat wcześniej dał jej zmięty bilet na koncert, który nigdy się nie odbył. Nie było nagrobka z pompatycznymi napisami, tylko prosta drewniana tablica z ich nazwiskami, a poniżej zdanie, które Klara napisała pewnego wieczoru na serwetce, po dużej ilości wina i kilku słowach. Tutaj odpoczywają ci, którzy tańczyli, nawet gdy muzyka ucichła. Czas płynął nad małym cmentarzem jak wiatr, którego nikt nie zauważył poza kwiatami. Hortensje, które Claire tak bardzo kochała, rosły dziko nad dwoma grobami, a ich niebieskie i fioletowe płatki spadały na ziemię jak konfetti.
Drewniany znak z biegiem czasu pokrył się srebrzystą patyną, jakby litery pisał sam księżyc. Dom, w którym mieszkała Klara, stał pusty przez lata, aż pewnego dnia kupiła go młoda kobieta o brązowych włosach i rękach zawsze ubrudzonych farbą. Miała na imię Mariana. Była malarką i przyciągała ją nie cena zbyt niska jak na nieruchomość tak blisko centrum, ale poczucie, że w tych ścianach kryje się coś więcej niż kurz. Pierwszego dnia, przeciągając pudełka pędzli do dawnego pokoju Clary, znalazł pożółkłą kopertę ukrytą za luźną półką. Wewnątrz zmięty bilet na koncert fortepianowy sprzed kilkudziesięciu lat i list. Daniel, jeśli nie przyjdziesz, będę tańczyć sam. Zawsze. C. Mariana nie wiedziała, kim byli Klara i Daniel, ale kopertę trzymała w środku tomiku z wierszami, który kupiła na targu staroci. Czasami w nocy, gdy samotność była ciasna jak gorset, czytała to zdanie na głos, jakby to było zaklęcie. Rok później, malując obraz inspirowany hortensjami w ogrodzie kwiatami, które, o dziwo, kwitły pełną świetnością dopiero po zmroku, Mariana usłyszała muzykę dochodzącą z ulicy. Był to fortepian grający walca, którego nie rozpoznawała, ale wydawał się znajomy, jakby już go śnił. Upuścił pędzel na paletę i podążył za dźwiękiem do okna. Na zewnątrz siwowłosy mężczyzna ubrany w obskurny garnitur grał na chodnikowym pianinie, którego nie było tam poprzedniego ranka. Jego palce, zwinne pomimo upływu lat, przesuwały się po klawiszach, jakby pisały nową historię. Mariana zbiegła po schodach, bosymi stopami uderzając o drewniane deski. Kiedy dotarł do chodnika, mężczyzna już przestał się bawić. Odwrócił się do niej i przez chwilę Mariana przysięgła, że dostrzegła coś w jego oczach, cień rozpoznania, jakby na nią czekał. Ten dom należał do Clary i powiedział mężczyzna bez pytania. Jego głos był ochrypły, jakby nie używał go od lat. Uwielbiała tę piosenkę. Kim jesteś? Zapytała Mariana, chociaż wiedziała. Mężczyzna uśmiechnął się smutnym, ale nie gorzkim uśmiechem. Ktoś, kto przybył za późno na taniec. A potem, jakby to był tylko powiew wiatru, zniknął. Pianino na chodniku pozostało tam, ciche, jakby zostało porzucone. Mariana podeszła i przesunęła palcami po klawiszach. Jedna z nich, środkowa C, była lekko zapadnięta, jakby ktoś dawno temu za mocno ją docisnął. W domu na półce zniknęła koperta z biletem i listem. Tej nocy Mariana śniła, że tańczy. Nie sam, nie z mężczyzną w garniturze, ale z kobietą w niebieskiej sukience, której stopy ledwo dotykały podłogi. Wszędzie wokół niej płatki hortensji opadały niczym śnieg, a muzyka zawsze muzyka grała dalej, nawet jeśli nie było nikogo innego, kto mógłby ją zagrać. Kiedy się obudził, obraz, który zaczął, był już ukończony. Nie pamiętał, żeby to malował. Tańczyły w nim dwie sylwetki pod rozgwieżdżonym niebem, a pomiędzy nimi niczym niewidzialna nić rozciągała się gałązka hortensji.
Mariana nigdy więcej nie widziała mężczyzny z fortepianem. Ale każdej nocy, gdy księżyc był wysoko, słyszała bardzo cicho echo walca dochodzącego nie wiadomo skąd. Czasem, jeśli uważnie się przyjrzysz, zobaczysz, jak hortensje trzepoczą, jakby ktoś ich dotknął, gdy przechodziły. Dom pozostał. Muzyka grała dalej. A taniec, cóż, taniec nigdy nie potrzebował dwojga, aby trwać.